Pierwsza rzecz, która mnie wkurwia. Delikwenci na stronie, dzięki której teraz oglądać ten film. Wchodzą sobie na jakiś filmik, który załóżmy ma tysiąc wyświetleń, zero komentarzy. Nieważne, czy filmik jest interesujący, ciekawy, czy w ogóle do dupy. Po prostu pierwsza rzecz, którą robią, bez oglądania tego filmiku, to widzą, że nikt inny na nim nie skomentował, to decydują się napisać pierwszy, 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 jestem pierwszy, jestem pierwszy, pierwszy, pierwszy. Tak kurwa, jesteś pierwszy, co za to chcesz? Medalik? Jakąś nagrodę chcesz? Chcesz, żebym ci załatwił coś? Jakąś, jakąś pracę czy coś za to, że byłeś pierwszy na tym jebanym filmiku, na tej jebanej stronie? Przynajmniej go oceń, a nie. Pierwszy, a najlepiej jest tak, jeżeli filmik ma bardzo dużo wyświetleń, a są jakieś lagi co do wyświetlania komentarzy na samej stronie, na YouTubie, że jest pierwszy, to tak naprawdę jest tysiąc osiemset siedemdziesiąty drugi, a przed nim jest jeszcze cały sznur idiotów, którzy myślą, że są pierwsi i piszą pierwszy, pierwszy, jestem pierwszy, pierwszy, skomentowałem na twoim filmie, w ogóle go nie widziałem, ale jestem pierwszy. Tak, spierdalaj z tym, brawo, brawo, tak. Okej. Kolejna rzecz, która mnie doprowadza do szewskiej pasji, to sytuacja mniej więcej wyglądająca tak. Siedzisz sobie w kinie, elegancko oglądasz film, kino jest pełne, więc dookoła w ciebie wszędzie są ludzie. I na przykład oglądasz sobie film, bardzo się wciągnąłeś, bardzo chcesz wiedzieć, jak dalej się pociągnie akcja. I za tobą siedzą dwie nastolatki, które bez przerwy gadają, wpierdalają popcorn, rzucając go po całej sali i po twojej głowie. Krzyczą, śmieją się, piszą es em esy, dzwonią, tłumaczą film do jeszcze głupszych osób, które koło nich siedzą. I ty się odwracasz i mówisz: przepraszam, czy możecie trochę ściszyć waszą rozmowę, ponieważ a, chciałbym zobaczyć, co się dzieje tutaj w filmie. One się oburzają! Oburzają się totalnie, mówią, <gasps> mówią, jaki ty jesteś niewychowany, co ty myślisz, że to jest biblioteka, że ja nie mogę sobie rozmawiać gdzie chcę? Co ty chcesz ode mnie? E, tak, sorry głupia pizdo, ale wiesz co, ja tu przyszedłem oglądać film, mnie nie obchodzi, czy ty przyszłaś tutaj na jakieś spotkanie towarzyskie, bo ja przyszedłem tutaj oglądać film, więc wypierdalaj z tego kina! Częściej jest tak, że sobie idą, a ja zostaję w tak chujowym humorze, że przez cały film siedzę tam jak debil, buzia cała czerwona, bo te idiotki, ta mniejszość społeczeństwa, która nie używa mózgu, Rujnują mi cały dzień. I co ja mam z tym zrobić? Najchętniej to urządziłbym im nekroblasfemistyczną desakrację mordy, ale zgadnijcie co? Dzięki takim rzeczom jak moralność i prawo... Pff, sorry, bardzo chciałem, ale niestety tego nie zrobię. Czy oglądaliście kiedyś jakiś horror, którym nie ma krwi, nie ma żadnego napięcia, czegokolwiek, nie ma żadnych strasznych sytuacji, jakiejś imagerii, która zacznie się bawić twoim umysłem, że jest strasznie? To ten film działa na zasadach straszaków, tak jak na przykład widzicie na YouTubie, że oglądacie sobie jakiś film, coś bardzo fajnie jedzie samochód i nagle wyskakuje jakaś morda. Aaaa! Przykładem takiego filmu może być Oko z Jessicą Albą, Wzgórza mają oczy, Teksańska masakra. Jest mnóstwo takich filmów. Najczęściej sytuacja wygląda tak. Bohater skrada się po ciemnym pokoju, ma już otworzyć drzwi, kiedy za drzwiami nic nie ma, zamyka drzwi, jakaś morda wyskakuje. I ty nie chcesz się tego przestraszyć, bo wiesz, że to nie jest straszne, to jest tylko reakcja, to jest reakcja. Twój mózg nie jest na tyle szybki, żeby sprocesować wszystko, co się dzieje, ale zgadnijcie co, tak! Przestraszysz się! Mimo że nie chcesz, że to jest gówno wyskakujące na ciebie i w ogóle najczęściej nie jest straszne, to po prostu musisz się przestraszyć. I to jest bardzo, i to bardzo ubogi sposób na zabawę z widzem horroru, ponieważ taki widz horroru najczęściej chce zobaczyć jakąś atmosferę, jak, jakąś krew, jakieś cokolwiek, kurwa. A nie jakieś jebane straszaki. Co, co to w ogóle jest? To jest, to jest przedszkole. Kolejna rzecz, przez którą mi się chce żygać, to pizdy na internecie. Tak, dokładnie. Tam o, tam o, wszędzie tam o, są pizdy. Ten cały internet jest otoczony pizdami. Internet to jest jedna wielka pizda, w której jest milion pizd. I najczęściej ja trafiam na ich wszystkich. I ja spotkałem każdą pizdę. Każdą, każdego jednego pizdochlasta, który na tym internecie tam o urzędował. Każdego. Przykład takiej pizdy to ten człowiek. Ten człowiek jest idiotą. Ten człowiek nie chce pokazać swojej twarzy, ponieważ tak naprawdę nie ma mordy. Nie ma mordy. I nic nie umie. I jedyne, co umie zrobić, to przyjść na forum Ciałskładu i pisać, że jesteśmy satanistami. Tak, jesteśmy satanistami. Ci ludzie pogardzają strukturą wymowy, ortografią. Najczęściej mają zero argumentów, piszą chuj przez samo H, nie mają mordy, sieją ogólną cegłownię i skład pustaków na internecie i po prostu mnie wkurwiają, dlatego teraz o nich mówię w tym filmie. Myślą, że są bezpiecznie za swoim ekranem komputera, jak piszą ho, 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 ale jestem zajebisty. A tak naprawdę jak mają wejść na kamerę na internet, to kurwa nic nie robią i... Okej. Teraz mam rzecz, która zapewne przydarzyła się większości z was. I zapewne też was wkurwiła. To sytuacja wygląda tak. Jest rano. Jedziesz autobusem do szkoły.
I jesteś zmęczony, dopiero wstałeś, jesteś zdezorientowany, słuchasz zapewne jakiejś muzyki, nie chcesz, żeby nikt cię dotykał, nic do ciebie mówił. Po prostu chcesz spokojnie, bez żadnych kłopotów dotrzeć do tej szkoły rano. No to tak, siedzisz sobie w autobusie, autobus jest zapchany ludźmi. Full ludzi. Następny przystanek. Wchodzi babka w granicach pięćdziesięciu lat. cztery, kurwa, pięć, sześć, siedemnaście tysięcy osiemset dwadzieścia dziewięć torebek. Pizda podchodzi do ciebie i ty załóżmy siedzisz sobie na krześle. Tak sobie siedzisz, o Jezu, nie dotykajcie mnie. A ona tak stoi z tymi torebkami. I je-, jedyne co robi, to jest spojrzenie, to jest po prostu spojrzenie. I tymi torebkami o ciebie. A ty siedzisz. Boże, zostaw mnie, naprawdę nie chcę, żebyś usiadł na moim miejscu, po prostu spierdalać to. Nie chcę po prostu mieć z tobą nic do czynienia. A to dalej tymi torebkami. No i chuj, jedyne co możesz zrobić, to wstać. Proszę, może pani usiąść. Mam nadzieję, że będzie pani wygodnie w drodze do domu. Głupi babsztylu. I tak od rana inteligent dzień załatwiony. Następna rzecz, której mam po prostu podziurki w nosie. Ludzie, którzy mi mówią, że ściąganie muzyki z internetu jest kradzieżą. I o ile ja staram się nie ściągać muzyki z internetu, najczęściej po prostu kupuję płyty, to ci ludzie mówią, ściągając muzykę z internetu, kradniesz ją od wykonawcy. A ja sobie myślę, no tak, ale jeśli byś jej nie kupił, to byś za nią nie zapłacił, czyli ściągając ją, nic nie kradniesz, prawda? To to chyba jest logiczne, że nie ma kradzieży, tylko po prostu nielegalnie ściąga się materiał bez kradnięcia go, bo i tak nie ma, po prostu to, co jest na internecie, jako do muzyka do ściągnięcia, nie istnieje. Tego nie ma w jakimś tam wykresie wykonawcy, że o tak, ktoś tutaj ściągnął moją muzę. Po prostu to nie istnieje. To jest po prostu kopia muzyki, którą ty możesz sobie wziąć za darmo, ale nie kradniesz wykonawcy ani producenta tej oto muzyki. Pierdalać z takimi teoriami, brawo! Okej, następna rzecz, o której będę mówił, naprawdę mnie wkurwia. To najczęściej się dzieje na internecie, ale w prawdziwym życiu też. No ale najczęściej na internecie jest taka sytuacja, że jest jakaś dyskusja, czy to na YouTube w komentarzach, czy na jakimkolwiek forum dyskusyjnym, obojętnie gdzie. Na budowie, jak pracujesz, obojętnie gdzie. Sprawa wygląda tak. Jest dyskusja. Ostatnio mój kumpel właśnie o tym mi mówił, że była dyskusja na temat Xboxa trzysta sześćdziesiąt i e, PlayStation trzy. I on zaczął coś tam pisać, że nie pamiętam co pisał, czy Xbox jest lepszy, czy, czy P S trzy, nie pamiętam już. Chuj z tym. Ważne, że po swojej wypowiedzi Uh, on ma w niku dziewięćdziesiąt trzy, czyli on ma piętnaście lat. Ktoś napisał: ale co ty możesz wiedzieć? Ty masz piętnaście lat. Ha, ha, ha. Stary cię nie kocha w nocy, a mama tylko rano, a kurwa dziadek tylko w południe. Czy coś takiego, nie? To tak niemiłosiernie wkurwia, bo co z tego, że ja mam piętnaście lat? Czy ja nie mogę powiedzieć nic, jak mam piętnaście lat? Czy moje doświadczenia życiowe, czy cokolwiek, co ja mogę powiedzieć, po prostu nie ma sensu, nie powinno być w ogóle brane pod uwagę, ponieważ ja mam piętnaście lat, ja nic nie mogę wiedzieć. Jeżeli ja ci powiem, że dwa plus dwa jest cztery, to się mylę, bo mam piętnaście lat. Czy o to w tym chodzi? Czy taka jest teoria? Tylko to możecie powiedzieć, że brak argumentacji, dlaczego ja nie powinienem się wypowiadać, bo mam piętnaście lat, jest zupełnie ignorowany w tym momencie, ponieważ ja mam piętnaście lat, czyli ja się mylę. Si, mi, hu, ja.